No, witam wszystkich, którzy mnie oglądacie, słuchacie, subskrybenci, niesubskrybenci, znajomi, nieznajomi, Ślązoki i mieszkańcy Śląska. Dzisiaj nie będę rozprawiał o ciekawych rzeczach. Dzisiaj powiem o dzisiejszej sytuacji, jaka jest. A jest tako, że chnet będziemy mieli wybory na tego, co reskiruje całką Polską, przynajmniej w teorii, na prezydenta państwa. Roztōmajte głosy wychodzōm. Jedni gŏdajōm, żeby wcale niy iść na wybory, drudzy gŏdajōm, żeby iść, ale głosować na nich, na tamtych. A jŏ ino powiym tak. Te wybory wołajōm ô pōmsta do nieba, to je pewne. Tak jak to teroz je zrobiōne, nigdy wiyncyj być niy może. Ale tak jak kandydat, kerego popiyrajōm Ślōnzoki Razym, Kosiniak-Kamysz, gŏdŏ, tak i jŏ gŏdōm, niy możymy ôddać walkowerym i pogodzić sie z tym, że dalij bydymy rzōndzyni, no, powiedzmy sobie delikatnie, przez człowieka, kery na pewno nawet niy poradzi wymiynić wszystkich swoich kontrkandydatōw na prezydynta. Sie sami zastanōwcie, wiela je tych kontrkandydatōw i wiela je wszystkich kandydatōw. Zarejestrowanych je dziesiyńciu. Niy byda gŏdoł, że mŏcie głosować na Władka Kosiniaka czy paniōm Kidawę-Błońskōm. Możecie głosować na Piotrowskigo, bo i taki tam je. I Hołownia, i wiela, wiela jeszcze inkszych. Głosujcie, na kogo chcecie. Głosujcie, na kogo chcecie, idźcie na te wybory, bo jak niy, to pōjdōm ino zwolenniki jednyj słusznyj ôpcji politycznyj i ta ôpcyjŏ politycznŏ nōm dalij bydzie szykować, no, że tak powiym, niy nojlepsze czasy. Bo to, co zrobili z tōm pandymiōm, jak sie zachowali, to mi przipōminŏ stary wic. Prziłazi Icek do Rabego i gŏdŏ: „Rabe, urodziło mi sie dziecko i mōm teroz fest ciźba w dōma. Co mōm zrobić?” A Rabe mu gŏdŏ: „Kup se koza”. Kupiōł se Icek koza i prziłazi do Rabego: „Rabe, ale teroz wcale niy umiã wytrzimać w dōma”. „No to idź, sprzedej se ta koza”. Sprzedoł ta koza i padoł Rabe: „O, teroz mōm dużo wolnego miejsca”. I to nasze rzōndzōnce tyż. Pozawiyrali nōm wszystko. A teroz nōm puszczajōm tak bez, bez zastanowiyniŏ, że możymy se iść na plac, że mōmy mm, jakeś larwy kupować, że mōmy mm, łazić tak, siak. No, abo mōmy stan wyjōntkowy, i rząd rządzi dekretami i ogłasza, że o-, są nasze prawa ograniczone, albo nie mamy takiego stanu i obowiązuje konstytucja. Jak się chce iść do Czechów, to ida, a jak wracam, to wracam. Jak chce iść do, do Niemiec, to ida, czy jada. Ale jakby był stan wyjątkowy, no to mogliby tak robić. Mogliby zrobić, że sta-, potem ze stanu wyjątkowego będą po leku wyłazić. To jest stan wojenny, który wprowadził Jaruzelski i słusznie miniono partia też, która działała jako jedyno słuszno, ale ona przynajmniej to robiła oficjalnie, nie? A nie nieoficjalnie. Zrobiła to bardziej, bardziej po ludzku i nie zabroniała nam na przykład trafić się na plac i porozprawiać. Jak poszło na szkata, to nie, nie musiał się bać, że zapłaca sztrofa. Nie? Bo ch-, na szkata to ino mogła pograć przez internet. I to gadam jeszcze raz. Idźcie na wybory. Welujcie na kogo uważacie. Uważacie, że to ma być ktoś z lewicy, że to ma być na przykład pan Hołownia, bo dużo moich znajomych go do Unii pójdą welować na pana Hołownię. No idźcie. Idźcie. Tak, co by była i druga tura. Nie dajcie się zbałamucić tym, co wam gadają, że będzie ino jedna tura, wygrał ten słuszny jedyny i dalej nami będą rządzili ludzie, które nienawidzą, że mamy pomyślunek, że myślimy inaczej niż nam korzą. No i to by było na tyle. A nie, jeszcze muszę się jedno pochwalić. E, moje takie tu filmiki o e, ciekawych falach z mojego żywobycia spotykają się ze zainteresowaniem i najbardziej mnie radowało to, że mój kamrat od lot Ojgen z Pnioków powiedział mi, to się nie godo przedszkole, bo wiadomo ty o przedszkolu, co tam rozprawiał, i no to się nazywa ochronka po śląsku. No i mu przyznawał recht, no że ja już zdążył zapomnieć, że to się ochronka nazywa. Bo widzicie, od mojego czasu przedszkola do dnia dzisiejszego to już minęło ze sechzig lat. Bez to e, muszę padać, róbmy wszystko, żeby ten nasz język, ta nasza kultura nie padła. A mam jeszcze jeden komunikat. Do wszystkich, którzy teraz tam w internecie robicie coś po śląsku. E, pomyślcie, ja mam taki, takiego, taką propozycję, co by się wszyscy trafili w realu, jak już to pójdzie, Mōmy sprzynt, mōmy umiejyntności, zebraliby my ludzi i zrobiliby my se takõ działajōncõ non-profit telewizyjõ richtig po ślōnsku. Niy T V Śląsk, niy T V Ślązaczka, niy T V tamto, siamto, wamto, ino po ślōnsku. Kaj i pieśniczki były po ślōnsku, kaj teater bōłby po ślōnsku, jak to na, to na przykład Makula robi, byłyby pieśniczki po ślōnsku, jak to śpiywajōm na przykład Ślōnzoki Razem. Ta pieśniczka mi sie gryfnie podobŏ i jōm zawsze lansuja, bo zresztōm została napisanŏ tak muzyka, jak i słowa dlŏ mie, i jŏ mōm te wszyjske prawa autorskie. I żeby my to mogli robić jako coś, co bydzie trwałym elementem naszyj kultury, naszego języka, coby tyn język sie jak nojbardzij rozwijoł, coby bōł jak noj, a niy swijoł, coby przipōminać stare worty, kere my już przepōmnieli, a kere możymy już zaś używać i niy musimy sie nikogo bać. No to do juzaś z Pōnbōczkiym, coby wōm sie darzyło i coby wyście przechorowali tego koronawirusa, nawet niy zauważajōnc, że ôn koło wŏs bōł. Bo to pōnoć je jedynŏ możliwŏ reakcja na to, żeby sie pozbyć tego pierōństwa. I niych nōm tyn koronawirus skoczy na pukiel, jak to śpiywajōm w radioku. No to do juzaś.